Przewodniczącemu. Bądźcie z nami! Proszę Państwa, pozwólcie, wróciły delegacje, które wręczyły petycję panu prezydentowi. Bardzo proszę o informację, jak odbyło się spotkanie.
Zostały wręczone listy przez oba związki oraz rodziców. W czasie rozmów ze związkami pan prezydent podjął deklarację, że rozmowy w sprawie sytuacji w oświacie rozpoczną się od zaraz. Dał deklarację również, że powstanie Społeczna Rada Oświatowa z udziałem różnych podmiotów, w tym rodziców, związków zawodowych, dyrektorów, aby przedstawicieli miasta, aby sytuacja w oświacie została jak najszybciej unormowana.
Oczywiście związki zawodowe zadeklarowały, jeden i drugi, że we wszystkich pozytywnych działaniach miasta będą uczestniczyły, że głos państwa, rodziców, nauczycieli, pracowników edukacji będziemy tam artykułować i przede wszystkim będziemy reprezentować interes dzieci, obywateli miasta Krakowa. Teraz idziemy na Komisję Edukacji. I bądźcie z nami i bądźmy zawsze razem. Bądźmy razem! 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 I jeszcze jedno hasło! Nasze dzieci to największy skarb! Nasze dzieci to największy skarb! Nasze dzieci to największy skarb Krakowa!
Bez Okońskiej. Proszę Państwa, deklaracje pana prezydenta oby nie były tylko deklaracjami. Panie prezydencie, my tu wrócimy. Jeżeli pan prezydent nie dotrzyma słowa, my tu wrócimy, ale w jeszcze większej sile.
Szanowni Państwo!
Szanowni Państwo, spotkaliśmy, wracając od pana prezydenta, panią wiceprezydent Okońską-Walkowicz, która nas zapytała, czy się nie wstydzimy. No więc mówię, nie wstydzimy się.
Proszę Państwa, jeszcze jedna informacja, zapewne Państwo wiecie, ale równolegle do naszej pikiety w dniu wczorajszym rozpoczął się strajk głodowy 5 opozycjonistów, między innymi jeden radny, pan Adam Kalita. Związani oni są z NZS-em. Mianowicie przeciwko czemu protestują? Przeciwko polityce państwa, przeciwko zmianom programowym, które doprowadzają do obniżenia ilości godzin historii języka polskiego. Wesprzyjmy ich, brawa dla nich, jesteśmy z nimi. Bardzo prosimy o głośne poparcie. Jesteśmy z nimi. Jesteśmy z wami. Proszę Państwa, bardzo, bardzo serdecznie i gorąco Państwu dziękujemy. Proszę Państwa, młodzież została zatrzymana, która rozdawała ulotki przez policję i rozwieszała plakaty mówiące o nas, przez Straż Miejską. Proszę Państwa, to jest karygodne, tak być nie może. Proszę Państwa, dziękujemy serdecznie za dzisiejszą pikietę.
Proszę Państwa, chcemy nasze spotkanie zakończyć. Dziękujemy wszystkim, że byliście. Dziękujemy za to, że nasza manifestacja była merytoryczna i celowa, że potrafiliśmy wykazać się wzajemnym do siebie szacunkiem, czego również w każdym miejscu oczekujemy od władz miasta. Dziękujemy! Dziękujemy!
Dziękujemy Państwu. Dziękujemy serdecznie. Jak trzeba będzie, to się spotkamy, tak jak dzisiaj. A teraz dziękujemy i bardzo prosimy o spokojne, godne mieszkańców Krakowa zakończenie naszego spotkania. Dziękuję w imieniu organizatorów.
Drodzy Państwo, jeszcze jedna moja uwaga. Jestem tatą Cezarego, przedszkola samorządowego numer 1. Jak usłyszycie o kolejnej takiej akcji, to powiadomcie swoich znajomych, rodziców, innych dzieci. Może ktoś nie słyszał? Chrzestnych, wujków, dziadków, wszystkich tych, którym los naszych dzieci jest nieobojętny, żeby nie przeszli do problemu bez echa.
Proszę Państwa, w sobotę o godzinie 10 w 8. liceum powstaje Stowarzyszenie Rodziców, żebyśmy mogli zabrać głos w dyskusji i być konsultowani przez urząd. Im więcej nas przyjdzie, tym lepiej. Sobota w 8. liceum o godzinie 10. Statut jest gotowy.